Witam Was serdecznie, moi drodzy, także drugi dzień murowania dzisiaj. A, bo już głupie komentarze są. No, tutaj robię podciąg, oczywiście żadnych prętów nie będzie, sam beton, nie? Wiadomo, że chyba tutaj nawiercę bloczek i włożę 4 pręty, dwunastki. Użyję kotwy chemicznej i tyle, i będzie ok, nie? Powinienem to wypuścić z ław, ale ten podciąg wyszedł później. <clears throat> Dlatego zrobimy w ten sposób i też będzie dobrze. 4 pręty tam na 80, na wiercę to dwunastką, kotwę chemiczną, później belkę się dowiąże do tych prętów i będzie ok. Bo widzę, fachowców jest tyle w tym internecie, że masakra. No, ale to nic, także zaczynamy. Mam nadzieję, że dzisiaj to się uda wymurować, nie? Do tego stropu już. No zobaczymy, jak to będzie szło. Kochani, także zaczynamy wtedy. Pogoda dzisiaj dopisuje. Jest pięknie, także działamy. No. No, tak jak widać, coś już idzie pnieć to nam się w górę. Tutaj ten słupek, 4 pręty nawierciłem. Wbiłem to tam na, nie wiem, na 15 cm wbiłem to bloczek i chcę to zalać, bo to całe się rusza, nie? Chodzi. Chcę troszeczkę podlać tam na, nie wiem, tak jak widać tam na 40 to, żeby związało fajnie i wtedy lecimy dalej. Tu jest ok. No, jakoś to wygląda. Będzie trzeba okna już na piątej szychcie mierzyć. Nie? No dobra, lecimy dalej.
No piąty, tu jeszcze jeden szychta idzie.
No jak widać, na 6 pustaków mamy, także teraz ruszam, rusztowanie buduję i z rusztowania lecimy. Jak widać. O. Okno, drzwi. Tu będzie okno balkonowe i od razu robię taką L-kę i tutaj okienko takie prostokątne, nie? W sensie jedno takie okno w kształcie litery L, jakby odwróconej. No, także jakoś to idzie. Rusztowanko na 6 pustaków mamy. Także lecimy dalej.
Już z rusztowania muruję. Jeszcze 3 i będzie cała ściana. To już jest na 11. No, jak widać, jedna ściana jest na 11 szycht, już na gotowo zrobiona. Godzina 19. Dokładnie. Pięknie. Kochani, idzie, idzie to jakoś. Jutro już będę miał wymurowany parter. Jak widać, tu jest na 6. Tu 11. Jeszcze pokażę z tego boku, jak to wygląda. No. Także jeszcze 5 szycht, 3 ściany, tu okna. Także to też wiele nie będzie. Jutro wezmę się za szalowanie. Zaleję słupy. Jak się uda wszystko. No. Także co, robota idzie. No, już zaczyna to wyglądać fajnie. Tu będzie okienko w tym kształcie L. No. No, to tak jak widać, kochani, koniec na dziś i lecimy jutro wtedy. To czekajcie na kolejny odcinek. Łapeczka w górę, jak się podoba robota i no, do usłyszenia.